Cześć, witajcie, z tej strony Hubert, jest to już drugi odcinek z singla na typowej polskiej wsi V3, a w dzisiejszym odcinku będziemy sobie siać z jęczmień i oprowadzę was po gospodarstwie, no bo zostało zakupione kilka nowych nabytków. Został zakupiony siewnik do kukurydzy Kverneland, kurwa, Accord Optima 5 i została zakupiona sadzarka ziemniaków Grime, czy Grime GL420. No jak widać, prace w siewach w polu idą. Case z Borynu sobie siał, case z tym agregatem, no i John Deere na testach. No i będziemy sobie siać, testy John Deere'a są już, siewnika i tego wszystkiego, więc zaczynamy. Kurwa, podnieść. Gdzie jest jęczmień? Kurwa, jęczmienia nie mam. Rzepak. Jest, dobra, mamy jęczmień. Będziemy sobie siać pole. Mam katar troszeczkę, więc... No, John Deere nie jest fajny może jakiś, ale sobie go wytestujemy. Dobra, szpula. Patrz, jak się rozpędzi. Jak to się fajnie buja. Jak naprawdę. Kurwa, widzicie? Słabe hamulce ma ten John Deere. No i ta myszka do niedzieli wytrzymać. Już dziś jest środa, jutro czwartek, piątek, czyli próbne egzaminy. Będziecie oglądać, to jest czwartek, czyli dzisiaj był pierwszy próbny egzamin, a tak w ogóle to, który będę pisał, to będzie już trzeci. No, John Deere ma słabe hamulce. Czekaj, nie działa tam nic. Ale deska się rozdzielcza nie świeci, dobra. Sobie jęczmień posiejemy. W następnym odcinku będzie siew ziemniaków albo kukurydzy, zobaczymy. Może jeszcze jak mi się uda, no bo podpisałem umowę z firmą na to, żeby ziemniaki, na ziemniaki, ale może się jeszcze uda na buraki, to posieję jeszcze buraki i ziemniaki, bo wiecie, rzepaku nie posiałem na zimę, więc trzeba będzie troszeczkę zainwestować w inne rzeczy. No, mam się... Kurwa!
Mam siewnik do kukurydzy, więc buraki będzie można posiać. Sadzarkę do ziemniaków mam, więc w następnym odcinku sadzenie ziemniaków albo siew buraków lub kukurydzy, zobaczymy sami. Jeszcze z odcinków siewów mam zamiar zrobić dwa. Ziemniaków i z kukurydzy i buraków, albo samej kukurydzy. No i potem już takie późno wiosenne prace, czyli nawozy, opryski może, no jakieś sianokosy mam zamiar walnąć sobie na singlu. No i potem przejść do żniw, żniwa zrobić, pokosić wszystkie te pola moje, podorywki, siew rzepaku zrobić sobie, żeby było i rzepaku trochę na zimę. Dobra, tak kosy cofniemy. Tak jak mówiłem na odcinku z Amerykana, może zrobię unboxing myszki, jak zakupię ją. Pierwszy unboxing rzeczy, które kupię, się już zobaczy. Też ślady są po siewie nawozów. Trzeba było nawozy posiać, żeby to było jakoś sensownie przed siewem. Tym John Deere'em brzydko w środku, lepiej wolę im z zewnątrz zrobić. Myślę, że to pole na ten odcinek wystarczy. A może jeszcze, nie wiem, zobaczymy. No ale jęczmień trzeba też troszeczkę jęczmienia posiać. Zero zimowych zbóż tu mam, więc trzeba trochę w jarę, dobrze, jarę pójść. Szkoda, że owsu nie ma, ale to nic. To jest 50, ja myślałem, że tu 60 pisało. Tak to 60 jak wygląda. Dobra. Ten John Deere na tą mapę jest bardzo za duży, ale to są testy John Deere'a, więc trzeba korzystać jak dają na testy, trzeba brać. Nie można, jak dadzą, jak za darmo dają na testy, to trzeba wziąć sobie. Dobra, teraz będziemy jeździć już sobie wstecznej. Pojechali. Tylko żeby on miał troszeczkę lepsze hamulce. Ja myślę, że jak na testy nie trzeba swoich ciągników męczyć przy siewniku case'a na razie. Już tam jeden kawałek to case'em zasiałem i przywieźli John Deere'a mi to John Deere'em, resztę będę siał, no wszystkie pola trzeba zbożem John Deere'em zasiać, a resztę już case'em, ziemniaki, kukurydzę to case'em. Tym większym albo mniejszym się zobaczy. Mniejszy to przy rozsiewaczu chodzi przy bronach cały czas, więc Jakoś to idzie. No dziwnie mi słychać, no bo mam, tak jak mówiłem, katar i to, więc myślę za niedługo zrobić tego pierwszego live'a. No i proszę o zadawanie pytań, to bym miał o czym mówić na tych odcinkach. No może na odcinek za Amerykana czy z czegoś, to może będzie ktoś ze mną w tle, to będziemy mieli o czym gadać. Albo podajcie temat, o czym mam rozmawiać. Się zobaczy. A co do mapy, no bo może na Amerykanie o tym mówiłem, ale może ktoś nie ogląda Amerykana, tylko Farminga. Jest już prawie 80 widzów, za co serdecznie dziękuję, tak przy okazji to powiem. Co do mapy, no to robię V2 od podstaw, no bo gdy zedytowałem V1, no pododawałem to, co miało być na V2, no to mi po prostu wywalało grę podczas wczytywania. No i się zdenerwowałem i zacząłem pracę od podstaw, ale już chcę wtedy ją zrobić lepiej, fajnie, żeby ona wyszła, bo tamta taka niedopracowana była, 2 dni ją robiłem, więc i wydałem, chcę ją zrobić, wydać ją też oczywiście, żeby było. I dalej robić jakieś tam mapy. No ale V2 no już to będzie troszeczkę większa, troszeczkę, kurczę macie, większa mapa. No bo V1 była tam mała, skup, sklep i to jedno gospodarstwo. I tam chcę zrobić drugie gospodarstwo, już tylko nie wiem czy. No to drugie gospodarstwo to będzie te duże od Golfoxa, to z krowami. I chyba to wystarczy, bo drugie zrobię mniejsze pod produkcję przemysłową nastawione, te większe zrobię pod produkcję zwierzęcą. Tak myślę, że będzie fajnie. Może jak troszeczkę mapy podrobię, to zrobimy jakieś tam testy mapy. No myślę, że tak będzie fajnie na pewno. Zaraz będzie było to. Nie mam hola, może da się go, oby się, nie wiem, w razie czego to będę wyciągał tego John Deere'ka. Jest to wersja z obciążnikiem, no bo mi nie chcieli dać wersji z tuzem. Nie wiem czemu dali mi tak o, bez tuza, może jakbym złożył obciążnik ten co jest przy case'ie, to by go tak nie podnosiło. A tak go podnosi mi.
Myślę też nad zmianą nazwy kanału na jakąś inną. Więc się zobaczy. Uuu, ciężko ma, ciężko ma. O! Nawet idzie ten siew ładnie. Ja uznałem tego John Deere'a już. Bo na początku siew mi na tamtym polu, co było agregatowane w poprzednim odcinku, mi nie wychodził siew. Ale już się przyzwyczaiłem do tego John Deere'a i idzie nawet fajnie. Szkoda, że nie ma tworzenia ścieżek technologicznych, ale jest na to mod jeden fajny. No i myślę, że to sobie zrobię tak, żeby to fajnie wyglądało. Pod siew nawozów sobie zrobię takie coś. Ścieżki takie technologiczne jakby. No, chwila prawdy. Ale przed tą chwilą prawdy to ja zapiszę sobie grę. Dobra. Żeby nie było. Dobra. Przejdziesz, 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 przejdziesz. Przeszedł, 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 przeszedł. Tam 170 koni nie przejdzie. Przez takie błotko. To tylko śmiech powinno przejść. Ale to trochę czasu zejdzie nad tym sianiem. I nie wiem, co powiedzieć, już zapomniałem. A wczoraj też dla mnie to dzisiaj wydam jeszcze, a jak wy będziecie oglądać, no to wczoraj wydałem pierwszy odcinek z serii... Czekaj, jak ją nazwę? Serii Oczami traktorzysty czy kierowcy, operatora ciągnika. Myślę, że taka seria będzie na tym kanale. To będzie z Reala oczywiście, z różnych prac polowych, jakie ja wykonuję. Kiedy nie ma filmu normalnego, tylko mantę biorę na głowę, wkładam ją i ją będę nagrywał i robił prace polowe w przyspieszonym tempie oczywiście. To będzie, żeby było więcej zobaczyć. I tak jak mówiłem, nazwa kanału może się zmienić. O, ale idzie. Co tu jeszcze?
Te górki są zajebiste. 60 po nie zdycha, taki John Deere idzie. I doradźcie mi, jak robić pole na mapie. Zrobić takie jak tutaj, od razu agregatem, czy zrobić tak jak, tak żeby było fajniej i od razu zorane, żeby można było sobie agregatem je podrobić. Myślę, że takie coś będzie najlepsze, a nie robić gotowe, zasiane pole od razu, takie jeszcze zorane byłoby fajniej. Jeszcze w to i z powrotem. I to pole chyba skończę siać. Skończę je siać, więc może to będzie koniec odcinka, może nie. Się zobaczy. Pomyślę jeszcze nad tym. Tak jak mówiłem, myszkę kupię, to zrobię unboxing. Spróbuję zrobić, o, tak powiem. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Nie, tam poszedł jak dzik. No i kurwa mi jak. No i muszę jeszcze nad serią z multi popatrzeć. Muszę z kolegą pogadać, czy miałby czas kiedy nagrać na multi. I nie wiem na jakiej mapie. Na Hubertowicach, o. Muszę z nim tylko pogadać. Jakieś tam mody mu dać, skompletować. Tak troszeczkę i tyle to zrobić. No multi to wiadomo, nie single, nie. Na moim kanale w większości jest single. A i co do filmów z Reala, no to będę miał do nagrania dwa produkcje śmierdzące, tak powiem. Jeden u mnie, a drugi u kuzyna, czyli czekam na cynk od niego. Budować, bo to kurczaki niedługo zdaje, więc z obornika od... I temu niego będę chyba nagrywał, no bo on mówił, że i tam maszynki też ma nawet fajne. O. Ten siewniczek jest zajebisty. No, do John Deere'a może nie... Z case'em wygląda ładniej. Case czerwony, siewnik czerwony.
To ładniej na pewno wygląda. Myślę, że taki odcinek dziennie, dwa razy dziennie jakiś odcinek wydam. Jeden taki let's play na singlu, takiego coś single play, taki 3-minutowy z jakiejś prac w lesie, albo no z tej serii, o której mówiłem, oczami traktorzysty lub operatora, nie wiem jeszcze jak ją nazwę. Się zobaczy. Bo już, gdy to nagrywam, American wydany jest i jest wrzucony odcinek tamten, muszę tylko jeszcze miniaturkę zrobić i to, i go tam wstawić i tyle. A ja powiem tak, cofnę do tyłu, otworzę sobie drzwi, żeby nie było. No i w tym odcinku to by było na tyle. Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!